W mojej ocenie wychowywanie dziecka z niepełnosprawnością wymaga naprawdę wielu poświęceń, siły, motywacji, pasji, no i tej nieustannej energii, żebyśmy po prostu mogli funkcjonować. Wiem to, ponieważ sam jestem dzieckiem, synem. Wiem, jak wygląda to w cudzysłowie od kuchni, jak bardzo często moim rodzicom brakuje już sił, żeby się mną zajmować. I stąd właśnie sądzę, że w Polsce istnieje naprawdę niewiele rozwiązań, które wspierałyby takie sytuacje, żeby podnieść nie tyle na duchu, ale rzeczywiście wspomóc fizycznie rodziców osób z niepełnosprawnościami, żeby oni mogli troszeczkę odetchnąć, tak? Mogli troszeczkę skupić się na swoim zdrowiu, na odbudowaniu tego zdrowia, podczas gdy przez wiele, wiele lat poświęcają się naprawdę 24 godziny na dobę. Jest to dla nich wycieńczające. Ja mam tego pełną świadomość i liczę, że wreszcie temat ten nie tylko będzie na tapecie wielu osób mówiących, ale wreszcie stanie się coś realnego i mam nadzieję, że będę miał możliwość troszeczkę się w to zaangażować również, ponieważ widzę naprawdę wiele przestrzeni do poprawy. Chciałbym, żeby to się wreszcie zmieniło. Pozdrawiam serdecznie.